Teraz opowiem kawał Gienek, uśmiechniesz się, a potem opowiem coś o zwierzętach. Gienek spod Pyrzyc wybrał się na polowanie. Przez pomyłkę zabrał papierosy syna. Do śniadania ustrzelił dwie żyrafy, kangura i dwugłowego smoka. Kawał jest ciekawy, bo wielowymiarowy. Mianowicie, czy Gienek jechał spod samych Pyrzyc? Bo tam blisko są lasy, ale czy aż takie? Czy omyłkowo wzięte papierosy syna zawierały substancje psychoaktywne, czy może były to zwykłe papierosy mentolowe, do których Gienek nie był przyzwyczajony? Zakładając jednak coś z narkotyków, pytanie, czy pierwszego fajurka spalił jeszcze w aucie, w drodze na polowanie i wymienione zwierzaki widział już jadąc autem, czy jednak faktycznie już w lesie ustrzelił zająca, a reszta stworów dopadła go na polanie już w wyobraźni. Możliwe także, że nie zdążył w ogóle wyjść z domu.